Gdybym miał porównać Kirgistan do jakiegoś filmu, który oglądałem, to tylko mi się, nie wiem, kojarzą jakieś filmy z Tuhajbejem, <laughs> z jakimiś właśnie takimi walkami mongolskimi, jak teraz patrzę na tą prerię tutaj, prerię czy tą polanę z tymi, z tymi namiotami, to tak to wygląda, jakby tu za chwilę miało wyskoczyć kilku Hunów i, i zacząć się jakaś wielka bitwa.
Myśląc o, o Kirgistanie, kojarzy mi się bajka i film. Bajka to jest z dzieciństwa, Mulan. I jeżeli chodzi o filmy, to, to te filmy Tarantino. Dlatego filmy Tarantino, bo tam były bardzo zmienne przygody i my też takie tutaj odczuwamy.
Tyle, że krew nie sika na prawo i lewo.
Na, szczę- na szczęście krew nie sika.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli cokolwiek się stanie, jakakolwiek, nie wiem, wypadek i tak dalej, zapomnijcie o tym, że policja wam pomoże, zapomnijcie o tym, że jakaś pogotowie będzie i tak dalej. Na pogotowie czasami trzeba czekać pięć sześć godzin, więc robimy wszystko, żeby uniknąć wypadku.
No ciekaw byłem, czy te trasy tutaj będą bardzo wymagające, czy wszyscy uczestnicy dadzą sobie radę, czy ja sobie dam radę. Tak zastanawiałem się, co w trakcie na przykład, gdyby była jakaś, nie wiem, jakaś awaria.
Myślałem, że będzie tu niebezpiecznie z powodu wojen z Tadżykistanem, o których słyszałem. Obawiałem się po prostu wielkości motocykla i tego, że będziemy jeździć po kamieniach i czasami może zabraknąć tej odległości do ziemi.
Myślałem, że będzie bieda. Myślałem, że będzie, że będą warunki takie spartańskie typowo, że będziemy codziennie myć się na przykład w rzekach, że codziennie będziemy walczyć z tym chłodem, z tymi zmianami temperatur. Oczywiście, że myślałem też o, o widokach, ale spodziewałem się tego, że te widoki będą bardziej jednostajne, czyli że będziemy w górach i tak jak dzisiaj tutaj rano jesteśmy, że takie widoki będą nam towarzyszyć przez cały praktycznie wyjazd.
Natomiast Kirgistan okazał się być, jak na razie, bardzo różnorodnym krajem, gdzie mamy i góry, pagórki, mamy jeziora. Możemy się w jednej, w jednym momencie poczuć tak, jakbyśmy byli gdzieś nad morzem, na przykład Chorwacja, tak jak w Czarnogórze na przykład w górach, czasami w Alpach. Także różnorodność jest niesamowita.
Jak jeżdżę tutaj motocyklem, to mam déjà vu, ale mocno zmienione. Kojarzą mi się włoskie serpentyny, tylko tutaj są szutrowe.
Jakiś koń jedzie.
Wiem, wiem, wiem.
Słuchajcie, mostek zajebiście śliski.
Szanowni Państwo, pojedynek Piotra Baryły i Tobiasza Kukieły trwa, nie zwalniają tempa. Zwalnia, drugi bieg.
Monoślad czy monogen? Monoślad czy monogen?
U góry, koło w powietrzu, przednie, tylne, dohamowanie, pędzisz Piotr, pędzisz, na rodziny, na Polaków, na swoich, zrobisz to, wygrasz to, wygrasz.
Jak przejdziemy do przodu. Jak jedziecie na dół, to czekajcie, dobra, na wszystko będzie taki długi najazd panią, to jest tam. Czasami jedziecie, jest bardzo taktyczno i luźno, akurat coś się wjechał na
Tu. O. Uwaga, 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 uwaga.
Spokojnie, to tylko opona.
Tobiasz zaraz zostawi motocykl, pojedzie samochodem razem z nimi. <laughs>
Patrzcie po polsku napis układanie kostki. Czy wy to widzicie?
No tu. Znaczy oni bardzo dużo samochodów, szczególnie sprinterów przeprowadzają w Polsce.
Tak dobrze kropy mieli, kurde.
Ty, ale jakbym zawrócił, to tak bym Dziękuję.
Patrz, nie?
Dobra jest. Tu uważajcie na dziury na środku. Uważajcie, bo tu dość grząsko.
Piaseczek, piaseczek. Co tam, dzięki, da? Nie, to dwa minuty tylko. No to nie jedziemy, słuchajcie, bo chciałem zdjęcie tylko zrobić tutaj.
To możemy tutaj wyżej.
Nam nada tylko daj mi nazad, pani Majesz. Maciek, daj mi nazad, fotkę zdjęłaś. Dobra, wykręćcie tutaj już.
Filmy, bo już część filmów e, widzieliśmy, nie są w stanie oddać tego, jak naprawdę wygląda mm, Kirgistan, bo tej głębi, tej pustki, tego ogromu genialnego widoku nawet z drona po prostu nie, nie widać tego, że gdzie nie spojrzymy, jest rewelacyjny widok. Na pewno jazda po Kirgistanie motocyklem nie należy do najłatwiejszych, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o asfalty, bo tutaj wczoraj zrobiliśmy jakieś dwieście kilometrów po asfalcie, co było nie dość, że dość męczące, to też dość niebezpieczne, bo w sumie sporo z nas miało kilka takich e, dość poważnych przygód, bo Bartkowi, tak, ktoś otworzył drzwi, e, ja zablokowałem koło na autostradzie, bo, bo ktoś tam próbował wyprzedać na trzeciego. Plus e, też w Kirgistanie jest taka charakterystyka, że zrobiliśmy dwieście kilometrów, a temperatura się bardzo mocno w tym czasie podniosła i to było mega odczuwalne, bo chyba nigdy tego nie czułem aż tak dużej różnicy temperatur na tak krótkim odstępie kilometrażowym, że po prostu się jechało i co pięć metrów, jak już się wydaje, że naprawdę jest już tak ciepło i tak ciepłym powietrzem wieje jak z suszarki, że już nie może być cieplej, to za kilometr było jeszcze cieplej, więc...
Zmieniła. Dokładnie.
Tak jak jechaliśmy z całą grupą, przy okazji korzystając właśnie z interkomów i tej komunikacji, mogliśmy na bieżąco sobie mówić, z czym się nam kojarzą właśnie te tutaj widoki. Niektórzy właśnie widzieli Peru, wczoraj jak jechaliśmy tutaj, niektórzy widzieli Peru, Boliwię, Chile, także <laughs> ja tam nie byłem, więc nie mam porównania, ale na przykład Alpy, no to już tak, gdzieś na przykład Bałkany, trasę transfogarską i wszystko w szutrach, nie w asfalcie, tylko w szutrach, więc tutaj jest bardzo duży plus i taki powrót, można powiedzieć, do, do takich korzeni jazdy enduro.
Kirgistan to przede wszystkim lekka dżungla na drodze, bo trzeba naprawdę na wszystkich uważać, na wychodzące zwierzęta i na jeżdżących pod prąd lokalnych kierowców.
To góry. Niesamowite góry, niesamowite widoki i górskie serpentyny szutrowe.
To lekkie zacofanie albo po prostu jeszcze nie ten etap rozwoju całego kraju, bo jest tu po prostu biednie.
To niesamowita życzliwość i mm, pozytywne nastawienie lokalnych osób do turystów, zwłaszcza do turystów zwiedzających ten kraj na motocyklach.
To sporo polskich akcentów, bo kirgiscy kierowcy często jeżdżą starymi polskimi samochodami.
Kirgistan to jurty, których nie spotkacie chyba nigdzie indziej.
Jurty to takie większe namioty stawiane na drewnianych stelażach i opalane w środku piecykami.
Popularnie zwanymi kozą. Tak jak u nas, nie?
Ale konie tam lecą z tyłu, o Jezu.
No, Tomek jest czad. <laughs>
Сарул талабэген бавчээ. Раварте Намари Мидэрэ найхо.